Skąd to się zaczęło? Zanim zobaczymy rakiety, drony, nagłówki o wojnie z Iranem i hasła państwie, które walczy z każdym, musimy cofnąć się do momentu, kiedy to wszystko dopiero się odpalało. Koniec XIX wieku. Europa Wschodnia i Środkowa, pogromy, wykluczenie, antysemityzm. W tym klimacie rodzi się nowoczesny syjonizm, polityczny ruch, który mówi: bez własnego państwa Żydzi zawsze będą zależni od łaski innych. Równolegle w świecie arabskim i muzułmańskim budzi się nowy nacjonalizm, pragnienie własnych państw po stuleciach panowania obcych imperiów. Palestyna, wtedy nie jako konflikt w telewizji, ale prowincja Imperium Osmańskiego. Po I wojnie światowej przechodzi pod brytyjski mandat. W 1917 roku deklaracja Balfoura. Londyn popiera żydowski Dom Narodowy w Palestynie. Dla części Żydów przełom, dla arabskich elit sygnał zdrady. Obiecano im niepodległość, a teraz ich ziemia jest obiektem gry mocarstw. Między wojnami rośnie żydowska imigracja do Palestyny, napięcia, starcia, lokalne powstania arabskie. Brytyjczycy próbują balansować, ograniczają imigrację, potem uciekają w półśrodki, a potem przychodzi zagłada, Holokaust. Świat widzi, do czego prowadzi skrajny antysemityzm. Po II wojnie światowej sprawa wraca na stół. Organizacja Narodów Zjednoczonych w 1947 roku proponuje plan dwa państwa, żydowskie i arabskie, plus specjalny status Jerozolimy. Żydowskie przywództwo plan przyjmuje. Większość arabskich elit odrzuca i w tym punkcie historia zderza się z przemocą. Wojna o niepodległość. 14 maja 1948 roku Dawid Ben-Gurion ogłasza powstanie państwa Izrael. Dzień później rozpoczyna się wojna. Armie Egiptu, Transjordanii, Syrii, Libanu, Iraku oraz lokalne siły arabskie ruszają do ataku. Cel: zatrzymać nowy twór i nie dopuścić do jego utrwalenia. Militarnie w warunkach chaosu, embarga i przewagi liczebnej po drugiej stronie Izrael wygrywa, utrzymuje państwo, a nawet zajmuje więcej terytorium, niż przewidywał plan ONZ. Skutek polityczny. Powstaje państwo Izrael. Nie powstaje państwo arabskie w Palestynie. Około 700 tysięcy Palestyńczyków ucieka lub zostaje wypędzonych z domów. Dla nich to Nakba, katastrofa założycielska.
Linie rozejmowe z 1949 roku zamrażają konflikt, ale go nie rozwiązują. Od tego momentu Izrael żyje w logice. Wszyscy dookoła chcą nas zlikwidować. Świat arabski widzi. Narzucono nam obce państwo kosztem naszych ludzi. To jest fundament wszystkiego, co stanie się później. Kryzys Sueski. Pierwsza lekcja o mocarstwach. Egipt Gamala Abd an-Nasera nacjonalizuje kanał Sueski. Dla Londynu i Paryża policzek. Izrael dostaje propozycję. Uderzacie na Synaj, my blokujemy Egipt od strony kanału militarnie. Izrael, Francja i Wielka Brytania wygrywają w terenie. Izrael pokazuje zdolność do szybkiej ofensywy, dociera do kanału. Wskutek tego USA i ZSRR naciskają, grożą konsekwencjami, cała trójka musi się wycofać. Egipt propagandowo ogłasza zwycięstwo. Izrael otrzymuje gwarancję żeglugi i tymczasową obecność sił ONZ w strefie, ale rozumie coś ważniejszego. Możesz wygrać bitwę, a przegrać politykę, jeśli nie masz za sobą supermocarstwa. Wojna sześciodniowa, błyskawiczne zwycięstwo, długi cię lata napięć, retoryka zepchnięcia do morza, wyrzucenie sił ONZ z Synaju, blokada cieśniny Tirana. Dla Izraela to sygnały nadchodzącej katastrofy. Decyzja uprzedzające uderzenie. Militarnie. W ciągu 6 dni Izrael rozbija siły Egiptu, Syrii i Jordanii. Zdobywa zachodni brzeg wraz z wschodnią Jerozolimą, strefę Gazy, półwysep Synaj i wzgórza Golan. Skutek. Izrael staje się niekwestionowaną potęgą wojskową regionu, ale od tego momentu kontroluje miliony Palestyńczyków jako ludność bez własnego państwa. Świat widzi mapę, na której Izrael jest większy, silniejszy i jednocześnie bardziej uwikłany w spór o okupację i osiedla. Tu rodzi się współczesna oś konfliktu, nie tylko Izrael versus państwa arabskie, ale Izrael versus Palestyńczycy pod okupacją. Wojna Jom Kippur, szok, który otwiera drzwi do pokoju. 6 października 1973 roku w Jom Kippur Egipt i Syria atakują. Izrael jest zaskoczony, traci pozycję. Przez kilka dni sytuacja jest krytyczna. Dzięki mobilizacji i ogromnemu mostowi powietrznemu z USA Izrael odwraca bieg wydarzeń. Ostatecznie Izrael zatrzymuje ofensywę, przechodzi do kontrnatarcia. Militarnie przetrwał, ale mit niezniszczalności pęka. Społeczeństwo izraelskie dostaje traumę i bunt. USA uznają, że trzeba budować stabilniejszy układ.
To prowadzi do procesu, który skończy się traktatem pokojowym z Egiptem. Ta wojna jest ostatnią wielką konfrontacją regularnych armii arabskich z Izraelem. Pokój z Egiptem i rozejm na południu i Camp David w 1978 roku. Prezydent Sadat z Egiptu i premier Begin z Izraela przy mediacji USA dogadują się traktat pokojowy z 1979 roku. Egipt uznaje Izrael, Izrael wycofuje się z Synaju. Egipt dostaje gwarancje i gigantyczne wsparcie finansowe USA. Na granicy egipsko-izraelskiej zapada trwały pokój. Pierwszy raz państwo arabskie oficjalnie kończy stan wojny z Izraelem i świat widzi, że z Izraelem można się dogadać i że USA są kluczem. Południowa flanka Izraela przestaje być klasycznym frontem. Rozejm wojenny zamienia się w zimny, ale stabilny pokój. Pokój z Jordanią. Kolejny ważny krok. Traktat pokojowy z Jordanią w 1994 roku. To już nie tylko zawieszenie broni, ale formalne uporządkowanie relacji z kolejnym sąsiadem, ustalone granice i reguły gry na długiej, pustynnej granicy, zacieśniona współpraca wywiadowcza i bezpieczeństwa, zwłaszcza wobec ugrupowań ekstremistycznych. Koordynacja wokół świętych miejsc w Jerozolimie, gdzie Jordania zachowuje szczególną rolę opiekuna. Efekt polityczny jest prosty. Kolejny sąsiad wypada z listy otwartych wrogów, a interesy bezpieczeństwa zaczynają się w wielu punktach zazębiać. Od tego momentu państwo, które walczy ze wszystkimi, coraz rzadziej mierzy się z regularnymi armiami państw arabskich, a coraz częściej z aktorami niepaństwowymi, organizacjami zbrojnymi, rakietami z Gazy i Libanu oraz narastającym konfliktem wewnętrznym z Palestyńczykami na okupowanych terytoriach. Liban. OWP wychodzi, Hezbollah wchodzi. Izrael wchodzi do Libanu, by zatrzymać ostrzał z północy i rozbić organizację wyzwolenia Palestyny militarnie. OWP zostaje wyparta z Bejrutu, jej kierownictwo wyjeżdża do Tunisu. Skutek uboczny. W próżni bezpieczeństwa rośnie Hezbollah szyicka, proirańska organizacja, która łączy rolę partii, milicji i ideologicznego ruchu oporu. Izrael wygrywa bitwy, ale tworzy warunki dla długotrwałego, asymetrycznego wroga, który stanie się jednym z głównych przeciwników na północnej granicy.
Pierwsza intifada. Kamień kontra armia. Pod koniec 1987 roku na zachodnim brzegu i w Gazie wybucha palestyńskie powstanie. Demonstracje, zamieszki, bojkoty izraelskich produktów, strajki generalne, dzieci z kamieniami naprzeciw żołnierzy – te obrazy codziennie obiegają światowe telewizje. Konflikt, który dla wielu był dotąd sporem o granice, nagle zaczyna wyglądać jak codzienna okupacja i bunt społeczeństwa. Militarnie Izrael zachowuje kontrolę nad terytoriami. Armia nie przegrywa żadnej klasycznej bitwy, skutek polityczny. Izrael i OWP po raz pierwszy zaczynają realne, oficjalne rozmowy. W 1993-1995 roku podpisane zostają porozumienia z Oslo. Powstaje autonomia palestyńska jako zalążek palestyńskiego samorządu na części terytoriów. Świat dostaje narrację. Może jednak powstaną dwa państwa obok siebie. To moment, kiedy wielu wierzy, że konflikt da się zamknąć politycznie przy pomocy map, podpisów i uścisków dłoni na trawniku Białego Domu, ale zamachy, radykalizacja po obu stronach i kolejne rozczarowania sprawiają, że ten scenariusz zaczyna się sypać. Druga intifada. Nadzieja pęka. Prowokacje polityczne, zamachy, nieudane szczyty dyplomatyczne i narastające poczucie upokorzenia. Po kilku latach od Oslo, kiedy miało być już prawie po konflikcie, wybucha druga intifada. Tym razem to już nie tylko kamienie i strajki, zamachy samobójcze w autobusach i restauracjach, ostrzały z broni i rakiet, zmasowane operacje izraelskiej armii w miastach palestyńskich, oblężenia, aresztowania, zniszczona infrastruktura. Ulice Jerozolimy, Tel Awiwu i miast na zachodnim brzegu zamieniają się w sceny wojny o niskiej intensywności, ale bardzo wysokiej cenie ludzkiej. Izrael stopniowo ogranicza falę ataków, wprowadza ostrzejsze środki bezpieczeństwa, buduje barierę separacyjną, zmienia taktykę operacji na bardziej intensywne, punktowe uderzenia. Skutki były przerażające, tysiące zabitych i rannych po obu stronach. Proces z Oslo praktycznie się rozpada, a pokój z lat 90.
Staje się dla wielu tylko naiwnym wspomnieniem. W izraelskiej opinii publicznej utrwala się przekonanie: ustępstwa były błędem, każda słabość kończy się zamachem. Po stronie palestyńskiej rośnie znaczenie bardziej radykalnych aktorów, w tym Hamasu, który zyskuje na haśle „Negocjacje nic nie dały”. Most polityczny z lat 90., który miał połączyć dwa narody, pęka na oczach świata, zostaje przemoc, mur i wzajemny strach. Gaza, Hamas i wojny. W pętli w 2005 roku Izrael jednostronnie wycofuje wojsko i osadników ze strefy Gazy. Technicznie koniec stałej obecności armii wewnątrz Gazy, politycznie zaczyna się nowy etap chaosu. W wyborach i wewnętrznej walce o władzę górę bierze Hamas, islamska organizacja polityczno-zbrojna, która nie akceptuje istnienia Izraela i buduje swój mandat na oporze zbrojnym. Dochodzi do brutalnych starć z Fatah, Gaza i zachodni brzeg de facto rozjeżdżają się politycznie. Potem zaczyna się seria konfliktów zbrojnych, operacja Płynny Ołów i kolejne rundy. Izrael zadaje Hamasowi dotkliwe straty, niszczy część tuneli, składów broni i infrastruktury. Ale Hamas zachowuje zdolność do ostrzału rakietowego i za każdym razem próbuje odbudować swoje struktury. Wynik: blokada Gazy, ścisła kontrola granic, morza i przestrzeni powietrznej przez Izrael i częściowo Egipt, powtarzające się cykle, rakiety, izraelskie naloty i operacje lądowe, rozejm, chwilowa pauza, kolejna eskalacja, skrajnie trudne warunki życia dla cywilów w Gazie, bezrobocie, zniszczona infrastruktura, ograniczony dostęp do świata. Dla części opinii międzynarodowej Izrael staje się symbolem potęgi nadużywanej wobec słabszego sąsiada. Dla wielu Izraelczyków państwem oblężonym, które non-stop jest pod ostrzałem i nie ma luksusu słabości. To model wiecznej rundy, konflikt resetuje się co kilka lat, ale nigdy naprawdę się nie kończy. Wojna z Hezbollahem, 2006 rok. Na granicy z Libanem dochodzi do porwania izraelskich żołnierzy przez Hezbollah. To nie jest incydent na uboczu, to zapalnik. W odpowiedzi Izrael uruchamia ofensywę, naloty na infrastrukturę w Libanie, uderzenia w bazy Hezbollahu, później ograniczone operacje lądowe. Hezbollah odpowiada intensywnym ostrzałem północy Izraela. Rakiety spadają na miasta, schrony stają się codziennością dla setek tysięcy ludzi, nie ma klarownego zwycięzcy.
Izrael niszczy część infrastruktury Hezbollahu i libańskiej sieci transportowej, ale nie jest w stanie złamać samej organizacji ani całkowicie zatrzymać ostrzału. Skutek: ogromne zniszczenia w Libanie, tysiące zabitych i rannych, zrujnowane dzielnice i drogi. Hezbollah wychodzi z narracją: przetrwaliśmy izraelski atak, więc wygraliśmy, co wzmacnia jego pozycję w świecie arabskim. Północ Izraela pozostaje pod stałą groźbą tysięcy rakiet, a granica izraelsko-libańska zamienia się w kolejne frontowe, tykające pole minowe na mapie regionu. Przez lata konflikt Izrael-Iran toczy się w cieniu. Cyberataki, tajemnicze eksplozje, zabójstwa naukowców, wspieranie Hezbollahu, milicji szyickich, Hamasu, Huti. W 2025 roku dochodzi do otwartego wybuchu. W połowie czerwca 2025 roku Izrael przeprowadza szeroko zakrojoną operację uderzeń na irańskie cele, obiekty programu nuklearnego, bazy rakietowe, infrastrukturę wojskową. Według dostępnych danych atak obejmuje ponad 100 celów, w tym elementy instalacji w Natanz i innych ośrodkach. Iran odpowiada salwami rakiet i dronów w kierunku izraelskich miast i kluczowych obiektów. Część zostaje przechwycona, część trafia w cele cywilne i infrastrukturalne. Ofiary są po obu stronach. Międzynarodowi obserwatorzy mówią o ryzyku pełnowymiarowej wojny regionalnej. Izrael z pomocą własnych możliwości i wsparcia USA zadaje poważny cios elementom programu nuklearnego i militarnym Iranowi. Iran pokazuje zdolność do uderzeń dalekiego zasięgu, ale nie przełamuje izraelskiej obrony i przewagi technologicznej. Pierwszy tak jawny, pełnoskalowy etap wojny Izrael-Iran, gwałtowne reakcje na forach międzynarodowych, wezwania do śledztw i sankcji. Potwierdzenie, że Izrael jest gotów uderzyć nie tylko w sąsiadów, ale w regionalne mocarstwo, jeśli uzna je za egzystencjalne zagrożenie. To moment, w którym narracja państwa, które walczy ze wszystkimi, dostaje nowy, ciężki rozdział. Abraham Accords, gdzie wróg staje się partnerem. Równolegle do wojen militarnych dzieje się coś, co rozsadza prosty obraz Izrael kontra cały świat arabski.
W 2020 roku przy mediacji USA zawarte zostają tzw. Abraham Accords, stopniowa normalizacja relacji, Zjednoczone Emiraty Arabskie, oficjalne porozumienie o pełnej normalizacji podpisane we wrześniu 2020 roku, ratyfikowane, przekute w realne relacje gospodarcze, turystykę, współpracę technologiczną. Bahrajn dołącza do formuły. Maroko nawiązuje oficjalne stosunki dyplomatyczne w zamian za uznanie przez USA marokańskich roszczeń do Sahary Zachodniej. Sudan deklaruje normalizację, ale wewnętrzny chaos i wojna domowa blokują pełną realizację. Po raz pierwszy od pokoju z Egiptem i Jordanią kolejne państwa arabskie wchodzą z Izraelem w otwartą współpracę. Podważa to starą narrację o jednolitym froncie arabskim przeciw Izraelowi, pokazuje, że część elit regionu woli biznes, technologię i bezpieczeństwo przed ideologiczną blokadą. Nad całym tym systemem wojen stoi jeden kluczowy fakt – sojusz z USA. Od lat 70. Stany Zjednoczone są głównym sponsorem bezpieczeństwa Izraela. Stała pomoc wojskowa, obecnie zgodnie z memorandum z 2016 roku na poziomie 38 miliardów dolarów na 10 lat. Współpraca przy systemach obrony Iron Dome, David's Sling, Arrow bez USA te systemy nie wyglądają tak, jak wyglądają. Dostęp do amerykańskich magazynów uzbrojenia, wsparcie wywiadowcze i technologiczne, polityczna ochrona w ONZ, liczne weta, naciski, kulisy dyplomacji. Izrael może sobie pozwolić na działania, na które inne państwa tego regionu nie mogłyby sobie pozwolić, bo stoi za nim supermocarstwo USA. W zamian mają w Izraelu lojalnego, zaawansowanego technologicznie sojusznika, punkt oparcia przeciw Iranowi i innym przeciwnikom. Dla przeciwników Izraela to dowód, że jest pieskiem imperializmu. Dla zwolenników gwarancja przetrwania w niebezpiecznej dzielnicy. Czy to jest państwo, które walczy ze wszystkimi? Obraz jest bardziej skomplikowany. Z częścią dawnych wrogów ma dziś pokój lub interesy. Z Palestyńczykami pozostaje w nierozwiązanym, toksycznym konflikcie o ziemię, bezpieczeństwo i prawa. Z Iranem i jego sojusznikami toczy wielowarstwową wojnę, od Syrii po cyberprzestrzeń. W wymiarze narracji ściera się z ruchem BDS, rezolucjami ONZ, Oskarżeniami o apartheid, jednocześnie korzysta z parasola USA i przychylności części państw zachodnich i arabskich. To nie jest komiks, w którym Izrael jest albo superbohaterem walczącym z całym światem, albo czarnym charakterem otoczonym niewinnymi. To jest historia państwa, które od dnia narodzin żyje w logice zagrożenia, zbudowało potężną armię, weszło w rolę okupanta, podpisało kilka traktatów, zerwało kilka szans pokoju, ma nad sobą wielkiego brata z USA, a naprzeciw siebie zarówno realne zagrożenia, jak i propagandowe demony. Dopóki nierozwiązany pozostaje rdzeń, status Palestyny, bezpieczeństwo obu narodów między Jordanem a morzem, rola Iranu w regionie i granice użycia siły, pytanie nie brzmi, czy Izrael walczy z każdym, brzmi, na ilu frontach jednocześnie toczy swoje wojny militarne, polityczne i narracyjne i jaką cenę płacą za to zwykli ludzie po obu stronach. Jeśli chcesz więcej filmów, które zamiast propagandy układają fakty, daty, wojny, traktaty, kulisy sojuszy, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i napisz, który front rozebrać na czynniki pierwsze w osobnym odcinku. Hamas i Gaza, Hezbollah, wojna z Iranem 2025, Abraham Accords czy wojny narracyjne w ONZ.